Hejka kochani, to ja, znowu ja, Sebastian Malinowski i w tym odcinku jestem tylko ja, nie ma mojej siostry, nie ma mojej ekipy, jestem tylko ja. I w dzisiejszym filmie jest dlaczego nie ma daily. Powiem wam, kochani, dlaczego nie ma daily i oglądajcie do końca ten filmik, to się dowiecie, dlaczego nie ma daily. Ale na początku zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek i wpadajcie na mojego Instagrama, TikToka i Snapchata Sebastian Malinowski. Wszystko jestem Sebastian Malinowski. I, mm, i zaczynamy. Mm, dobra, było pytanie, dlaczego nie ma daily. Kochani, to nie jest tak. Ja muszę mieć trochę więcej subskrybentów. Ja mam dopiero dwóch subskrybentów, więc to nie jest tak, żeby jak masz dwóch subskrybentów, to nie jest tak, żeby nagrywać te daily. No ale ja, ja jestem taki miły, że ja nagram wam te daily. Będą codziennie filmy, nawet codziennie kilka filmów będę nagrywać, także wpadajcie na mój kanał, wspierajcie. No ale tak jak mówiłem, na razie daily chyba nie będzie, bo no bo jest za mało tych subskrybentów, także kochani, wpadajcie na mój kanał Sebastian Malinowski i subskrybujcie, łapkujcie, dzwoneczkujcie, dajcie dzwoneczków jak najwięcej, ja będę bardzo wdzięczny za to. Kochani, musicie oglądać, bo wtedy nie będzie daily. A mam nadzieję, żebyście chcieli oglądać moje filmy codziennie. Także subskrybujcie, łapkujcie, wszystko zróbcie dla mnie. Ja będę za to bardzo wdzięczny. A kochani, my na ferie zimowe jedziemy do za Warszawę, ponieważ nie mieszkam w Warszawie, mieszkam gdzieś gdzie indziej. Może na filmiku będzie lokalizacja. Jadę za Warszawę pociągiem, to nagram wam filmik w pociągu. Może zrobię daily, jak będzie troszkę więcej subskrybentów. Także do zobaczenia, kochani, i trzymajcie się. Pozdro.